Normalizować czy nie normalizować? Oto jest pytanie. Normalizacja. Proces cyfrowej obróbki dźwięku polegający na podnoszeniu lub obniżaniu szczytowego lub średniego poziomu nagrania do określonej wartości. Domyślnie jest to poziom maksymalny, czyli maksymalny poziom szczytowy 0 dBFS, po angielsku 0 dB full scale, a więc nieprzekraczalny w domenie cyfrowej poziom dźwięku. W kontekście publikacji nagrań w serwisach streamingowych mówimy o normalizacji poziomu średniego w jednostkach LUFS. Zacznijmy od normalizacji poziomu szczytowego. Rejestrując dźwięki perkusyjne czy syntezatorowe, powinniśmy dążyć do takich ustawień, by nie przesterować wejścia, bo zniekształconego dźwięku po prostu nie da się naprawić lub jest to bardzo trudne. W praktyce zalecane jest pozostawienie pewnego zapasu dynamiki od kilku do kilkunastu decybeli w zależności od tego, jak bardzo może fluktuować głośność danego źródła dźwięku. Dobrym przykładem są nagrania wokalne. Szept od krzyku może niekiedy dzielić kilkadziesiąt decybeli dynamiki. Nagrywamy więc ciszej i ewentualnie później podnosimy poziom nagrania, tak by jego najgłośniejszy fragment mieścił się w cyfrowej skali bez zniekształceń. Normalizacja jest najprostszym sposobem na podniesienie głośności dźwięków pochodzących z różnych źródeł. Najczęściej jest stosowana w procesie przygotowywania bibliotek próbek dźwiękowych do ich wykorzystania w samplerach czy na ścieżkach. Dzięki temu możemy łatwo porównać ze sobą różne dźwięki, a kiedy chcemy wykorzystać je w roli instrumentów w grze na padach czy klawiaturze, ich poziom głośności nie odbiega od głośności innych elementów w miksie. Pomówmy o normalizacji poziomu szczytowego. Rejestrując dźwięk z mikrofonu czy instrumentu, powinniśmy dążyć do tego, żeby nie przesterować wejścia, bo przesterowany dźwięk, zniekształcony dźwięk bardzo trudno jest naprawić i najczęściej jest to po prostu niemożliwe. Poziom szczytowy nagrania niewiele mówi nam na temat odczuwalnej głośności. Dźwięki perkusyjne często osiągają wysoki poziom szczytowy, ale na przykład przesterowane gitary, których poziom szczytowy jest znacznie niższy, będą wydawać się nam głośniejsze. Dlatego niektóre programy DAW oraz zaawansowane edytory dźwięku pozwalają nam normalizować także średni poziom głośności nagrań w wartościach RMS lub LUFS. Te ostatnie są wykorzystywane także do normalizacji średniego odczuwalnego poziomu głośności przez serwisy streamingowe, czemu poświęciłem bardzo dużo uwagi w moich kursach pod tytułem Sekrety profesjonalnego brzmienia oraz Mastering krok po kroku. Wiele osób obawia się wpływu normalizacji na jakość nagrań. Biorąc jednak pod uwagę, że większość nagrań dokonywanych jest w rozdzielczości 24-bitowej i przetwarzana z 32 lub nawet 64-bitową precyzją w programach komputerowych, normalizacja nie ma istotnego wpływu na jakość dźwięku. Nie poprawia jej, ale też jej nie pogarsza. Reguluje jedynie głośność, no chyba że obniżymy poziom głośności o kilkadziesiąt decybeli i następnie zapiszemy takie nagranie do pliku.
W programie FL Studio normalizować możemy na kilka sposobów. W przypadku, kiedy próbki importowane do komórek Channel Rack zostały nagrane cicho, wystarczy posłużyć się funkcją Normalize. W łatwy sposób możemy także odwrócić fazę, odtworzyć próbkę od tyłu, usunąć stałą składową itd. Więcej możliwości daje pokładowy edytor Edison, w szczególności możliwość obniżenia poziomu czy normalizacji wybranych fragmentów próbki dźwiękowej. Edison umożliwia rejestrację i odtwarzanie dźwięków w synchronizacji z projektem, a za jego pomocą z łatwością możemy wyodrębnić fragment, który chcemy wykorzystać w naszym utworze. Wpisując w przeglądarkę na stronie musoneo.com hasło normalizacja, znajdziesz więcej filmów omawiających szczegółowo kwestie związane z gate stagingiem, dynamiką, regulacją głośności, true peak, LUFS itd. Polecam także swoje bestsellery, czyli kursy Sekrety profesjonalnego brzmienia oraz Mastering krok po kroku.